Dzień dobry kochani, co prawda w innych warunkach troszkę i z innym dźwiękiem, ale przychodzę do Was, ponieważ nie mogłam nie przyjść z recenzją nowych Avengersów, Avengers Endgame, które, jak dobrze wiecie, jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, oglądałam w środę na mini maratonie Avengers. Zapraszam. Jeśli chodzi o spoilery, to nie będzie tutaj spoilerów z Endgame, natomiast będą spoilery z Infinity War, także jeśli nie widzieliście Infinity War, no to niestety oddalcie się czym prędzej od tego materiału, bo trzeba obejrzeć Infinity War, które również wspominałam Wam już w innych moich materiałach, że uwielbiam i było fantastyczne, 10 na 10. I fajnie było obejrzeć jeszcze raz właśnie Infinity War na mini maratonie przed Endgame. Co jest fajne, to to, że właściwie nie wypadamy wcale z tego momentu filmowego, w którym zostawia nas Infinity War. Właściwie Endgame zaczyna się w ten sam sposób, czyli nie mamy tutaj żadnego przeskoku czasowego ani nic takiego. Od razu wchodzimy jakby w kontynuację wydarzeń z poprzedniej części, co myślę, że świetnie się sprawdza z tego względu, że jednak no, Infinity War zostawia nas z ogromną dziurą w serduchu i coś takiego jest potrzebne. I naprawdę dobrze to wypada przy oglądaniu jednego filmu po drugim, bo jednak mamy tą bezpośrednią kontynuację i przy przeskoku czasowym tutaj mogłoby to troszeczkę tak człowieka jakoś wprowadzić w dyskomfort. Co jest fantastyczne, jeśli chodzi o Endgame, to to, że właściwie nie schodzą z poziomu Infinity War, chociaż na początku raczej jest takie uspokojenie akcji, takie wybrzmienie, że tak powiem, na spokojnie wszystko musi zostać przemyślane, poukładane i dopiero później, nie wiem czy może nie od połowy filmu, ale od któregoś momentu filmu nabieramy tego tempa i faktycznie zaczyna się dziać dużo. W porównaniu do Infinity War tutaj jednak jest właśnie więcej takiego zatrzymania się, przemyślenia i takie właśnie rzeczy. Tam było dużo więcej akcji moim zdaniem, przynajmniej przy tych początkowych wszystkich scenach, bo później jest to w miarę wyrównane.
I fantastycznie wypadają w Endgame również te wszystkie sceny, sceny akcji, sceny walki. Wiadomo, też muszą być jakieś takie wielkie batalie i w ogóle i to wypada równie dobrze jak w Infinity War, jest równie bardzo emocjonujące, jeśli nie jeszcze bardziej emocjonujące, bo właściwie mamy tu do czynienia jednak z tymi wydarzeniami ostatniej szansy, że tak powiem, tak? W Infinity War zostajemy jakby na tym poziomie, że jest jedna opcja tylko, którą widział Strange, żeby nasi bohaterowie zwyciężyli. No i w Endgame oglądamy tą jedyną opcję, która może uratować świat, więc te emocje są jak najbardziej spotęgowane i tam wszystko dzieje się w odpowiedni sposób, jest wyważone i doprowadza nas do finału, który rozwala serducho na milion <laughs> kawałków na różne sposoby. Zresztą wcześniejsze wydarzenia również zostawiają nas z no nieźle po prostu rozwalonymi emocjami. Także naprawdę emocjonalnie naładowany jest chyba bardziej niż Infinity War, chociaż ciężko powiedzieć, bo Infinity War też tam był taki bagaż emocjonalny związany z tymi różnymi zniknięciami, czy też śmiercią wielu lubianych bohaterów. Tutaj jest tego równie dużo, <laughs> także ostrzegam. Co jest dla mnie fantastyczne, a czego nie było w Infinity War, to to, że pojawia się wreszcie postać Hawkeye'a. I jakby rozumiem, że dla większości osób to jest jakiś random, ale Hawkeye jest moim ulubionym Avengersem. I bardzo byłam rozczarowana tym, że nie było go w ogóle w Infinity War. Czekałam bardzo, gdzie się podziewa Hawkeye i dlaczego go nie ma. Natomiast w Endgame dostaję po prostu pełen wachlarz Hawkeye'a i to jest wspaniałe, bo jest naprawdę postacią ważną, jest postacią, no może nie kluczową, ale jedną z kluczowych postaci. Jednak wraca ten origin Avengersów z pierwszych dwóch części i Hawkeye ma tam swoją rolę. No i to, <laughs> no mówię, to jest mój ulubiony Avenger. On nie ma żadnej mocy, jakichś super gadżetów czy czegoś. On jest po prostu wspaniałym człowiekiem i wspaniałym wojownikiem, będąc sobą, co jest dla mnie absolutnie wspaniałe. I jest też No, fantastycznie wykreowany, jeśli chodzi o charakter, jest zabawny, ale w wyważony sposób i ma taki kręgosłup moralny, rodzina jest dla niego ważna. No kurczę, uwielbiam tą postać, uwielbiam tego aktora, Jeremy Renner, po prostu miłość w tej roli, także jeśli też lubicie Hawkeye'a, to na pewno Infinity War będzie dla Was wspaniałym prezentem po <laughs> Endgame będzie dla Was wspaniałym prezentem po Infinity War, także to Wam gwarantuję. No i właściwie nie wiem, co Wam mam jeszcze mówić. Endgame jest świetnym zwieńczeniem tych wszystkich filmów, które nas prowadziły do tej ostatecznej rozgrywki. Jest pełne emocji, jest fantastycznie zagrane, jest świetnie zrobione pod kątem wizualnym, naprawdę kolory, efekty specjalne, wszystko tam gra, wszystko leży, wszystko jest na tym samym, jeśli nie lepszym poziomie niż Infinity War. Naprawdę są to oba fantastyczne filmy i ja będę je uwielbiać, będę je oglądać wielokrotnie na pewno i będę się nimi za każdym razem emocjonować w podobny sposób, myślę. Także moja ocena nie może być inna, jak też kolejna dycha dla Marvela za to, co robi z nami, widzami, za to, że potrafi nas wielokrotnie zaskoczyć w ciągu jednego filmu, że film, który trwa 3 godziny, jest filmem absolutnie absorbującym całą uwagę, podczas którego nie czujesz potrzeby wyjścia do toalety, czy też rozprostowania kości, ponieważ historia na tyle wciąga i na tyle po prostu nas wchłania, że no pozamiatane, no musisz tylko siedzieć i tylko po prostu być częścią tego wszystkiego, tego świata, który jest po prostu taki, że chcemy tam być, chcemy przeżywać to wszystko z tymi bohaterami i są to fantastycznie wykreowane postaci, świat przedstawiony, który jest absolutnie świetnie skonstruowany, ze względu na to, że jednak są to połączone wątki stylu różnych filmów i to wszystko składa się w jakąś sensowną całość. To jest dla mnie po prostu kosmos. Ja uwielbiam te filmy, uwielbiam Marvela za to, co zrobił i mam nadzieję, że kino superbohaterskie będzie szło właśnie w taką stronę, żeby jednak robić te znakomite widowiska, na które będą ciągnęły rzesze fanów, nie tylko ze względu na to, że jest to Marvel, jest to swego rodzaju marka, którą się ogląda, prawda, ze względu na sentyment, czy też żeby po prostu wiedzieć, co dalej. Nie, że to będą znakomite filmy, które będą przyciągały po prostu widza, dlatego że jest to po prostu dobry film.
I dycha to jest po prostu i tak za mało dla tych <laughs> filmów, bo ja uwielbiam i w moim sercu na zawsze dwie ostatnie części Avengers jako jedna spójna całość kończąca pewną erę to jest właśnie 10 na 10. No i tyle, kochani. Dajcie mi znać, czy tak jak ja uwielbiacie Avengers. Oczywiście nie spoilerujcie w komentarzach żadnych rzeczy, bo wiadomo, teraz jest ten hashtag don't spoil the endgame, bo jednak są to filmy, które polegają jednak na tym zaskoczeniu w dużej mierze, bo jest tam wiele tych plot twistów i jest to ważne, żeby cieszyć się seansem w pełni i nie przeczytać nigdzie nic takiego, dlatego ja też jak najszybciej wolałam pójść na ten film. Po pierwsze nie mogłam się doczekać, <laughs> ale po drugie chciałam też uniknąć tego, że gdziekolwiek zobaczę coś, co mogłoby mi zaspoilerować ten seans, dlatego byłam na tym najwcześniejszym seansie w środę, na maratonie. No i dlatego też proszę Was, żebyście nie spoilerowali Endgame, jeśli już widzieliście, ale dajcie znać, czy sądzicie tak jak ja. Lub też sygnalizujcie po prostu, że będą spoilery w Waszych wypowiedziach. No i tyle. Postaram się, żeby ten odcinek jak najszybciej znalazł się na kanale. Mam dla Was nagrany i zmontowany już jeszcze jeden odcinek odnośnie jednego serialu na Netflixie, ale myślę, że poczeka i najpierw zobaczycie ten materiał, żebyście wiedzieli, jakie jest moje zdanie na temat nowych Avengersów. No, a tamten materiał przyjdzie wkrótce. Dziękuję Wam za oglądanie. Przepraszam Was za te warunki takie niekoniecznie może sprzyjające dźwiękowo przede wszystkim, chociaż nie wiem, zobaczymy. No i tyle właściwie. Zaglądajcie na Instagrama, bo tam Was informuję o różnych rzeczach. Na Facebooka też możecie. Łapeczki w górę, subskrypcje, wiecie co robić. Cześć!